Szanowni Państwo, Chain nie prosi o wiele. Mówi cicho, chce być tylko kochany, nakarmiony i zauważony. I zasługuje na to każdego dnia.
Piesek zabrany w takich dramatycznych okolicznościach był przywiązany na posesji opuszczonej przez właścicieli, którzy się wyprowadzili, a pies tam został. Uwiązany na łańcuchu, na kolczatce, która po prostu wrastała w jego szyję, powodując niesamowity ból. Pies był śmierdzący, ociekający ropą, głodny, bez miski z wodą, bez jedzenia, bez budy. Słyszałam od ludzi, że jakaś kotka przychodziła z myszami i mu zostawiała te myszy, które on jadł. Chain jest po miesięcznym leczeniu. Już jest zagojony, jest zdrowy, całą sobą kochający ludzi. To jest po prostu niesamowite, że pies po takim przeżyciach, po takim uwiązaniu, po takiej nieobecności i kontaktu z człowiekiem, on dalej kocha ludzi, on dalej tym ludziom ufa. Tego psa nie można zawieść drugi raz. Ten pies musi trafić do domu, który wie, czego chce, który jest gotowy na nowego psa. Na tą chwilkę pies jest zdrowy, nic się z nim nie dzieje. Pies ma 4 lata, jest zaszczepiony. Chain się świetnie dogaduje z innymi zwierzętami. Chodzi na spacery codziennie, dotyka innych psów, próbuje się z nimi bawić. Nie pokazał ani razu żadnej agresji. Podbiega do ludzi, chce być przytulany, podbiega do dzieci, chce być głaskany. Poszłam z nim na wesołe miasteczko, żeby zobaczyć, jak reaguje na dźwięki. Przeszedł przez całe miasteczko, gdzie była głośna muzyka, gdzie byli ludzie, bez żadnej reakcji, bez żadnego strachu. Niczego się po prostu nie boi. Pilnie poszukuje domu, bo jakby czas jego tutaj się kończy. Dostaliśmy termin na znalezienie mu domu praktycznie do poniedziałku przyszłego tygodnia i wtedy, jeżeli się nie znajdzie właściciel, po prostu Chain decyzją gminy będzie musiał być oddany do schroniska.
Pani doktor Renata Potępa w tym zawodzie codziennie patrzy w oczy istotom, które nie mówią, ale potrafią krzyczeć milczeniem. Każda z nich ufa bezwarunkowo, kocha bez pamięci i czeka. Często całe życie na człowieka, który ich nie zawiedzie. I na koniec przychodzą mi na myśl takie słowa. Panie Boże, spraw, żebym był takim człowiekiem, za jakiego uważa mnie mój pies. Szanowni Państwo, bardzo prosimy, nie zostawiajmy Chaina samego i żeby przeżywał jeszcze raz to, co go spotkało.